Jak dobrze się znacie? Skolim i Cleo. Jaki jest największy hit Skolima?
Nie, nie temperatura, to i- jest idealnie. Yy, ty ujasz się tak dla mnie, wyglądasz idealnie. O to chodzi, tak?
Dla mnie, zatańczysz teraz dla mnie. Wyglądasz idealnie.
W którym roku Cleo wystąpiła na Eurowizji?
Aj.
Sto lat temu.
dziesięć lat temu?
No. Tak, sto lat temu, mówiłam ci.
Ja cię kręcę.
Zaliczone.
Jakie słowo najczęściej powtarza Skolim?
Skolim, jakie powtarzasz słowo non-stop?
Mm. No, a jak ci przychodzi do głowy, ja potem powiem.
Ty przytakujesz na ja.
Aha.
Mhm.
Bardzo często, ja, no.
Ja.
Jaki jest ulubiony napój Cleo?
A co ja piję?
Uh, nie wiem, co Cleo pije. Uh, kawę lubi.
Sok z gumi jagód.
Kawę lubi.
O, kawę lubię.
Co nuci sobie pod nosem Skolim?
Nuci? Nie wiem, dzisiaj mi nic nie nucił na przykład. Także nie mam pojęcia, co zanuci. Co zanucisz?
No, dzisiaj dziewczyna piękna, nuciłem parę razy.
O, na przykład.
Co Cleo zawsze ma przy sobie?
Wiesz, co ona ma przy sobie?
Co ja mam przy sobie?
Chyba ma
Dużo mam rzeczy przy sobie.
dobry gust, nie?
Aaaa! <laughs>
Jaka piosenka będzie hitem tych wakacji?
No, dziewczyno piękna.
Dziewczyno piękna.
For Fun T V. Najwięcej muzyki.